Uwaga, kręcimy vloga. Jesteśmy właśnie na wycieczce po jedzenie, a ze mną dzisiaj jest tarararara, Damian Porębski. Uu, pomachaj do kamery. Tak jest. Idziemy właśnie z Damianem jeść. Damian dzisiaj przyjechał do Las Vegas. Jest to już po raz milionowy, ale nareszcie mam towarzysza. Jest! I będziemy zaraz.
Trzeci.
Tak, tak, Damian mi wszystko pokaże, wie gdzie pójść, żeby dobrze zjeść. Dzisiaj bardzo mocno wieje, więc może przyjdzie jakieś tornado albo burza, ale jest noc, nie ma słońca, które jest niemiłosiernie nieprzyjemne w ciągu dnia i warto poruszyć się tylko w nocy. Także idziemy zwiedzać. Zaraz zahaczymy o, znaczy potem ostatecznie zahaczymy o Fremont, czyli stare miasto, gdzie będzie mnóstwo światełek i Stratosphere, czyli taka duża wieża, <laughs> gdzie jest dużo ładnych rzeczy. Dobra, koniec. Jej! Las Vegas. Jesteśmy na Fremont, czyli na downtown, czyli starym mieście, czyli idziemy prosto tam, gdzie wszystko świeci się, mruga i błyszczy specjalnie dla nas. To my, turyści! Uhu, uhu. Tak jest. Optymistycznie. Mieliśmy szerokie plany, żeby zdążyć jeszcze na Stratosphere dzisiaj, ale jedzonko, które zamówiliśmy, pochłonęło nas tak strasznie, że no cóż, to znaczy myśmy je pochłonęli, ale przez to chyba zabrakło nam czasu. Nagram wielkie wejście. Już tu wcześniej byłam, ale nic z tego nie wyszło, bo było za późno. I uwaga, i uwaga, naszym oczom ukazuje się, tak, mamy to. Uhu! Ludzie, zobaczmy, jacy tu są ludzie, milion Kids. Wygląda to nieźle. Wow. Pewnie nie umiem tego nagrać tak, jak powinnam. Wow. Aż się kręci w głowie.